Siemanko, tutaj PAKKU, a tak naprawdę Patryk. Mam 12 lat. Kanał założyłem 28 kwietnia 2018 roku. Dzisiaj chciałbym się zgłosić do konkursu Komputronik organizowany z Nvidią. Zapraszam do pierwszej części, w której pokażę moje stanowisko. Więc może na pierwszy ogień pójdą moje słuchawki. Słuchawkami są Arctisy trójki od firmy SteelSeries. Bardzo dobre słuchawki, są mega godne polecenia, mają bardzo dobry mikrofon oraz bardzo dobre brzmienie. Klawiaturą jest klawiatura od firmy Fury. Klawiatura, której rzadko używam, ale też jest częścią mojego stanowiska. Są dwa pady od firmy DualShock, jeden w wersji niebieskiej, drugi w wersji Moro. Niestety ten Moro jest delikatnie uszkodzony, ponieważ się nie ładuje. Natomiast na tym niebieskim gram na co dzień. Moje stanowisko świeci dzięki tym LEDom. Niestety te LEDy są troszkę uszkodzone, ponieważ gdy je wyłączam, to one tak dalej troszkę świecą. No i ogólnie gram, to muszę na czymś siedzieć. A siedzę nie na byle jakim fotelu, ponieważ siedzę na fotelu firmy Diablo. Jego model wyświetla Wam się teraz na ekranie. Jest to bardzo dobry fotel, nie mogę powiedzieć o nim nic złego. Ma on wiele zalet, a jedna z nich jest taka, że nie ma żadnych wad. Spytacie, na czym wyświetlam swoją grę. A swoją grę wyświetlam w telewizorze od firmy LG. Mam coś powyżej 30 cali. Sercem mego stanowiska jest konsola od firmy Sony, PlayStation 4 Pro. Posiadam ją od 2016 roku, czyli prawie 5 lat. Dlaczego chciałbym wygrać? Komputer służyłby mi nie tylko do nagrywania, streamowania i grania. Komputer również by mi służył do celów naukowych. Niestety, ale na PS4 nie da się pobrać OBS Studio, co niestety nie umożliwia streamerom zmiany swoich np. scen, dodawać różne alerty, np. subskrypcji, donate'ów lub innych. Program, który zapewnia firma Sony, też nie jest najlepszy. Ten film montuje Dominek i widać różnicę pomiędzy tym filmem a innymi. Na konsoli też nie mam niektórych gier, które są bardziej oglądane.
Żeby zagrać w Farminga lub inne gry online, trzeba niestety zapłacić za PS Plus, co na komputerze nie trzeba. Mój kanał założyłem 28 kwietnia 2018 roku i od tego czasu marzę o komputerze. Jeżeli chodzi o cele naukowe, to na przykład na e-lekcję łączę się z telefonu, ponieważ mój laptop chodzi bardzo wolno. Niekiedy jest jakaś praca na lekcję, którą trzeba zrobić na komputerze, ponieważ na telefonie nie ma niektórych opcji oraz programów. Dziękuję bardzo za uwagę.